Moja dzisiejsza wizja tego, czym jest rozwój osobisty, to przede wszystkim wynik ostatnich 25 lat życia i chodzenia własnymi ścieżkami. Urodziłem się z tą naturalną chęcią poznawania świata i mimo tego, że system w pewnym momencie zabiera wielu ludziom tą otwartość na poznanie, ze mną systemowi się nie udało. Nie wiem, czy miałem więcej szczęścia, czy moje geny są takie, a nie inne, czy po prostu podjąłem w życiu kilka dobrych, choć trudnych decyzji. I dzisiaj zbieram ich owoce. Faktem jest natomiast, że efekty tej pracy i ostatniego ćwierćwiecza są bardzo ciekawe. Nie potrafię się jednak cały czas oprzeć wrażeniu, że dzisiaj jestem tym, kim jestem nie dzięki światu, ale właśnie pomimo niego. Dzisiaj, kiedy patrzę na siebie, widzę po prostu tego samego uśmiechniętego, ciekawego świata i ludzi uwielbiającego się bawić Mikołaja. A teraz już Nikodema. Ta zmiana imienia to przede wszystkim symbol transformacji oraz ewolucji, która we mnie zaszła. Definicja tych dwóch imion jest taka sama. Niko, czyli zwycięstwo, oraz Laos bądź Demos, czyli społeczeństwo. Łączyć to można na różne sposoby, jednak nadal, czy chodzi o zwycięstwo dla ludu, czy też pośród ludu, czy nawet pomimo ludowi, to imię mocno wiąże się z sensem mojego życia. Jednak ostatecznie rozwój osobisty to po prostu świetna zabawa. To jest to, co doskonale rozumieliśmy jako małe dzieci, bo robiliśmy to każdego dnia. Bo poznawanie świata, nowych możliwości, zdobywanie nowych umiejętności sprawiało, że czuliśmy się jak superbohaterowie. Te pierwsze słowa, które pisaliśmy, pierwsze kroki, które wykonywaliśmy, pierwsze siku, które zrobiliśmy samodzielnie. Nawet jeśli klapa się trochę poplamiła. I co z tego? Przecież najważniejsze jest to, że byliśmy w stanie zrobić coś sami. To właśnie ten stan radości, zrobienie nawet najmniejszych rzeczy jest tym, co nas napędza do tego, żeby się rozwijać. Największą tragedią w życiu człowieka jest, kiedy człowiek traci tą radość i chęć poznawania. Bo praca, bo zmęczenie, bo nuda, bo wciąż te same problemy, bo podatki, rząd, policja, że pierdolenie z becy, że to, że tamto. Nie ma nic gorszego niż utrata tego wewnętrznego dziecka w sobie. Ja dzisiaj jestem po 25 latach rozwoju, po ponad 10 latach rozwoju świadomego i ukierunkowanego. Czuję się naprawdę dobrze z tym, kim jestem i co osiągnąłem przez lata, jeśli chodzi o moją osobowość, ale wiesz co? Ten stan niczym się nie różni od tego, który pamiętam jako mały chłopak, który beztrosko ganiał za piłką na podwórku, kiedy jedyne, czego było potrzeba, to zgranej ekipy, szmacianki i dwóch patyków, które robiły za bramkę. Jedyne, co naprawdę się zmieniło, to fakt, że dzisiaj rozumiem znacznie więcej. Mam znacznie więcej doświadczeń i wspomnień do których mogę się odnieść. Mam znacznie więcej wiedzy o świecie, którą dzisiaj mogę przekazać dalej. Mam też cały ogrom pomysłów, które chcę zrealizować w kolejnej dekadzie i kolejnym ćwierćwieczu. Natomiast jeżeli zapytasz mnie, czym jest rozwój osobisty, odpowiem tobie, że przede wszystkim jest to robieniem tego wszystkiego, co sprawia, że na nowo czujesz ten stan fascynacji oraz chęci poznawania świata. To uczucie doświadczania i uczenia się czegoś nowego i ciekawego. Za każdym razem, kiedy osiągałem etap w jakiejś dziedzinie, gdzie czułem, że zaczyna brakować mi wyzwań, szukałem czegoś nowego, co sprawi, że na nowo poczuję, że czegoś jeszcze nie potrafię, że coś stanowi dla mnie wyzwanie. Z czasem też okazuje się, że wiele dziedzin jest bardzo podobnych, że wiele się ze sobą łączy. Jeżeli mam dobrą koordynację i wyczucie ciała, to poradzę sobie zarówno na boisku piłkarskim, jak i na basenie, boisku do koszykówki, czy na trasie biegu. Nie będę od razu ekspertem, ale na pewno będę mógł się tym dobrze bawić. Jeżeli jestem reporterem, to kształcone umiejętności konwersacji oraz nawiązywania kontaktu będą także znakomicie przenosić się na umiejętności w sprzedaży albo na poznawanie kobiet. A skoro już pracuję w telewizji, to dlaczego miałbym się ograniczać? Filmowanie, montaż albo ustawienie odpowiedniego światła na planie też jest ciekawe. Niekoniecznie zaraz muszę to robić zawodowo, ale fajnie jest znać różne aspekty świata, w którym żyję i tworzę. Tak właśnie było, kiedy pracowałem w studenckiej telewizji albo w studenckim radiu. A skoro już pracuję w radiu, to tam bardzo ważna jest umiejętność używania własnego głosu. Przez lata kształcenia tej umiejętności na scenie mogłem użyć tych doświadczeń, żeby pójść dalej, zobaczyć, na czym polega przekaz, w jaki sposób wkładać w niego emocje. A skoro wiem już, jak to robić, to wyjdźmy przed ludzi i zobaczmy, jak sobie poradzę na żywo przed publicznością. Natomiast ze względu na to, że jestem pedagogiem trzeciej generacji, będzie naturalne, że będę prowadził różnego rodzaju seminaria, w trakcie których będę się dzielił swoją wiedzą i doświadczeniem. A skoro zajmuję się już tyle lat pisaniem, to przecież umiejętność werbalizacji myśli stoi u mnie na bardzo wysokim poziomie. Fajnie jest jednak dowiedzieć się, co jeszcze można za sprawą słów oraz struktur językowych zrobić. A kiedy mam już tyle elementów, to naturalnym będzie, że łącząc je wszystkie, jestem w stanie robić nieprawdopodobne rzeczy w łóżku. Bo po pierwsze potrafię nawiązać kontakt i rozwinąć rozmowę z kobietą, która mnie interesuje. Skoro mam dobry warsztat, to jestem w stanie ciekawie operować przekazem i głosem chociażby. A kiedy już robi się między nami naprawdę romantycznie, to w momencie, w którym mam tak dobre wyczucie własnego ciała, mogę w trakcie zmysłowego masażu mruczeć kobiecie do ucha tak, że będą ją całą przechodzić dreszcze. Zaś w sytuacji, kiedy za sprawą mojej edukacji muzycznej zyskałem podzielność uwagi oraz zdolność do wykonywania różnych czynności jednocześnie, znakomite wyczucie w dłoniach oraz świadomość budowania napięcia, a jednocześnie umiejętność zachowania rytmu, bądź też bawienia się nim w ruchu, wprowadzając bogactwo różnych elementów, to No właśnie, chyba nie muszę wyjaśniać, co się dzieje, kiedy kobiece ciało doświadcza tak intensywnej i różnorodnej stymulacji. Natomiast wracając jeszcze do słowa i języka używanego w nieco bardziej tradycyjny sposób. Jako że piszę tyle lat, to czy chodzi o newsa, reportaż, felieton, poradnik czy powieść, one wszystkie mają swoją strukturę i formę. Dokładnie tak jak muzyka. A skoro zajmuję się i muzyką, i słowem, to przecież naturalnym jest, że wynikiem tego może być pisanie tekstów piosenek. A skoro już piszę teksty i pracuję tak długo nad swoim głosem, to przecież grzechem byłoby nie pójść w kierunku śpiewania, czy też tworzenia własnej muzyki. Zawsze byłem obserwatorem, więc może warto opowiedzieć o tych obserwacjach. A skoro są ludzie, którzy chcą słuchać, to może warto ich zmotywować do tego, żeby sami podzielili się swoimi obserwacjami i dołożyli coś od siebie. Dać im jakąś platformę do komunikacji i zacząć ich aktywizować, pokazywać im, że rozwój to po prostu świetna zabawa, która w pewnym momencie wchodzi w nawyk i staje się naturalnym stylem życia. I w tym wszystkim nie rozumiem jedynie, jak to się dzieje, że niektórym ludziom się wydaje, że rozwój to bieganie za dziewczynami po centrach handlowych albo płacenie gigantycznych pieniędzy za to, że ktoś ci opowie, jak możesz sobie pogrzebać w mózgu. Zamiast zacząć korzystać z życia i przekonać się, jak wiele jeszcze jest do odkrycia w świecie. Oby ci ludzie nigdy nie przesłonili tobie świadomości tego, że rozwój osobisty to po prostu doskonała zabawa, która jest ci bardzo dobrze znana. I zawsze będzie w tobie jakaś iskierka tej zabawy, która liczy, że stanie się jeszcze pochodnią, która zapalać będzie kolejne istoty do życia w świecie, w którym po prostu chce się żyć i chce się budzić każdego dnia. Twoje życie najpewniej czekają ważne decyzje. Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno. Rozwój to po prostu świetna zabawa i poznawanie nowych rzeczy. Nie ma co czekać na gotowe rozwiązania. Rozpocznij samodzielne poszukiwania. Nigdy nie wiadomo, co jeszcze ciekawego możesz trafić. Poza tym nikt nie wie lepiej od ciebie, czego naprawdę potrzebujesz. Pamiętaj, że największym skarbem jest wsparcie osób, które rozumieją świat w podobny sposób, które będą wspierać ciebie i które ty także wspierać będziesz. Wszystkiego dobrego. Nikodem Mikołaj Laos, 20 styczeń 2012.